Ta gra wyszła 1 kwietnia 2025 roku i bardzo żałuję, że wtedy o tym nie wiedziałem, bo moje życie wyglądałoby teraz zupełnie inaczej. Wydałem na to 9 zł, więc po pierwsze jest możliwość, że to będzie pierwsza gra, w którą zainwestowałem pieniądze na ten kanał, która mi się zwróci, bo zarabiam mniej więcej w takich kategoriach na YouTubie. A po drugie, jest to ciekawy komentarz społeczny do zaistniałej sytuacji na rynku gier. W momencie, kiedy wychodzi remake My Name is Mayo, czyli tej takiej, wiecie, kultowej gry wśród gier absurdalnych, to ja tego nie odbieram jako kpinę. Ja odbieram to jako apel, żebyśmy przestali brać życie za tak poważne, za jakie je czasem bierzemy. Bo nie ma co brać życia tak poważnie. Wszyscy umrzemy i tak, więc równie dobrze możemy zagrać w My Name is Mayo Remayo. W sumie wymówiłem Mayo i Mayo inaczej. W ogóle powinno się mówić My name is Mayo, ale chyba. Albo jak już chcemy być hiperpoprawni, to Mayo, ale bez przesady. My name is Mayo Remayo to jest, <laughs> Boże, to jest remake tej takiej, wiecie, absurdalnej gry, w której się klikało w majonez. Ten banan sprawia, że zapisujemy sobie grę. My name is Mayo wrzuca nas od razu w sam środek. Poruszamy ręką za pomocą lewej gałki. Menu, do tego dojdziemy. Klikamy X-em i otwieramy menu kółkiem. Jest oczywiście lista trofeów, ona jest bardzo ciekawa. W My Name is Mayo Remayo możemy zdobyć 50 trofeów. Większość wygląda tak, że na przykład musimy uderzyć majonez 5 razy, 20 razy, 50 razy, 200 razy, 350, 500, 550, 700, 1500, 3000, 5000, 8000, 10 000 i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze są takie specjalne za, nie wiem, założenie bikini. Nie mam pojęcia, ile to trwa, ale to, co mogę już od razu powiedzieć, to to, że muzyka jest piękna, słyszycie? Jest piękna. Lecimy z tematem. Co, spróbujemy pierwsze trofeum wbić. Super! Odblokowaliśmy pierwszą nagrodę i pierwsze trofeum. Zobaczmy. You can see the hits. Mamy pierwsze trofeum. This one is easy. To będzie 20 uderzeń. Robię, co mogę, żeby to przedłużyć. Po prawej macie licznik.
Bigger doesn't mean better. Ja się z tym zgadzam. 20 razy uderzamy w majonez. Nie no, super. Randomowy fakt numer 25. Mózg Neandertalczyka był większy niż nasz. To jest autentycznie ciekawa ciekawostka. No mustache. 50 uderzeń. Proszę bardzo. Tryb fabularny nam się tutaj odblokowuje. 50. Basically Grandpa Wales. Uderz 50 razy. Super, mamy już 4% postęp w trofeach. Randomowy fakt 50. The King of Hearts is the only king without a mustache. Gra słów King of Hearts to jest ta karta z grami. W sensie u nas to będzie król Kier. To jest jedyny król bez wąsów. Nie wiem, czy tak faktycznie jest. To nawet nie jest gra słów. Ja pomyślałem o grze słów, bo jest taka piosenka Stinga, która się opiera na angielskich nazwach kart. I on obudowuje wokół tego cały refren, że tam. Nieważne. Ta piosenka się nazywa Shape of My Heart. Jak chcecie, to sobie przeanalizujcie tekst tej piosenki. Ona była w Leonie Zawodowcu. Dobra, idziemy dalej. Jest na albumie Ten Summoner's Tales Stinga. Z 94 roku bodajże? Nie wiem. Klikamy dalej. 75. Red Bikini. Odblokowaliśmy nagrodę i przy okazji mamy nowe trofeum. I co my tu mamy? Czasem lubię po prostu założyć moje czerwone bikini. Czuję się dzięki temu pewnie. I ten achievement nam rozpoczyna historię. A, i mamy faktycznie czerwone bikini. Odblokowaliśmy Young Boy. I am mayonnaise. Okej. 90 hitów, ale zaraz, ja już w to klikałem. Dobra. I tutaj When I was a young kid i tutaj też zaczynamy historię. Ale ja najpierw w sumie to nie wiem, którą historię mam teraz. 50 razy możemy 50 razy możemy uderzyć w bikini. Dobra. Lecimy w to bikini, słuchajcie. Bijemy 50 razy. Życie nie ma znaczenia. A story about life. 120 hits. Super. Cały czas jesteśmy w tej historii z bikini. Jeszcze 5 razy. Tak. Cheetah. Uderzyliśmy 50 razy w bikini. I odblokowaliśmy nową nagrodę, jeśli chodzi o bikini. Ale kiedy mam <laughs> na sobie bikini w centki, wariuję. Mam ochotę wariować. Super, więc 100 razy walniemy w bikini z geparda, czyli musimy dojść do 225. Fajne. Słuchajcie, to faktycznie jest jakaś fabuła. Balls of Yarn, Amazing Story. Dobra, zaraz do tego dojdziemy. Bo widzę, że odblokowujemy nowe historie, a ja dalej nie wiem, o co chodzi. Atomic Bodybuilders, tak? 200, 200 razy. Super. 225 musi być. Tak, topless. Okej. A kiedy mam ochotę powariować, wariuję. <laughs> W sumie tak bym to przetłumaczył. Czuję się dziko. Okej, czyli teraz jesteśmy oficjalnie bez górnej części naszego kostiumu, naszego bikini. Aż się zaczerwienił ten majonez. Nie spodziewałem się tak rozbudowanej historii w tej grze. Co ja robię ze swoim życiem? Coś pięknego. Ile razy mam jeszcze uderzyć ten majonez w tym? 350 razy, super. Creme a la mayo. 125 razy uderzyliśmy w tę topless wersję. Kiedy czuję się dziko, wariuję. Dobra, i co dalej? O, chłopczyku, <laughs> o rany, jestem napalona. O matko święta, czy wy możecie na to patrzeć? Dobrze, koleżanko. A więc dlatego jest 12+. Mhm. To jest najdziwniejsza rzecz, jaką ja widziałem ostatnio. Ale okej. Co kto lubi. 500! Super! Kolejny kamień milowy. Banana. Zrobił save'a. O! 550. Banana! Cool Whip is sexy, czyli kostium banana. Teraz. Mam sekret, o którym nie wie nikt. To taka moja jakby fantazja. Boże. Kostium banana. Super. To <laughs> wygląda strasznie źle. Boże święty.
Bardzo się cieszę, że takie coś zagościło na kanale Spuerad. Ludzie generalnie mają problem z takimi grami, gdzie bardzo łatwo jest wbić platynę, że jest to wręcz prymitywne, bo strasznie się ciskają do ludzi, <laughs> którzy mają takie trofea, takie platyny w swojej kolekcji. Po co jest cytryna? Nie wiem. Ja nie wiem, do czego to nawiązuje. A ja uważam, że... Mówię. Życie jest za krótkie, żeby brać się na poważnie. To jest raz. A dwa, ja próbuję zdobyć platynę w Crashu Bandicoocie 4. Jak mi się to uda, to nikt nie ma prawa czepiać się mnie o My Name is Mayo. Potato. Banana? Uderzyłem 300 razy w banana, okej. Nie kręcą cię kostiumy banana? A co powiesz na to? To jest ziemniak czy cebula? To jest ziemniak, ale wygląda jak cebula. Czy ja w końcu rozbiję ten słoik? Czy na tym się kończy fabuła tej gry? Mam nadzieję, że nie, bo to by było... Znaczy w sumie... Chcę powiedzieć, że oprawa graficzna tej gry mi się podoba. To jest mało elementów, ale te elementy, które są, faktycznie są spoko. I nie można w to grać za długo, bo już mnie boli palec od wciskania X-a. Marudzę. Okej, teraz będzie pokryty keczupem. To nie jest sexy. Może to cię rozchmurzy. Aha. Taki ketchup, ale ketchup. Tutaj jest nawet napisane na tej etykiecie, ale nie wiem, czy to nie jest ten sam napis, co na etykiecie majonezu. Ale patrzcie, majonez już nie jest majonezem, podobnie jak koza nie zawsze jest kozą w Goat Simulator. Tak się te gry z nami bawią. Koza czasem jest tostem na przykład. Swoją drogą I Am Bread to jest kolejna pozycja na liście do zagrania. Poezja. Po prostu poezja. Dajcie mi następnego questa. Czerwony gepard. Żółty... Boże, czerwony majonez. <laughs> Ketchup cheetah? Czy tego chcesz? No. O matko, to jest połączenie wszystkich poprzednich. 300 razy musimy uderzyć. Słuchajcie. Super. Czuję, że wszystkie moje potrzeby zostają w tym momencie zaspokojone.
Jestem odrobinę tylko zażenowany, że na to patrzycie. Celujemy tu. Smyramy po wiśniach. 1800 sekund. A soup. Super. 1500 razy uderzyliśmy w ogóle w majonez. Co ciekawe, pokrywka się nie liczy. To znaczy zakrętka. Wieczko. Czy jak zwał, tak zwał. To będzie jakieś urozmaicenie, jak posmyramy po tych wiśniach. Mam nadzieję, że to był najbardziej horny z tych questów tutaj, bo mam nadzieję, że inne już takie nie będą. To powinno się puszczać jako takie relaksacyjne filmiki do spania. Zresztą tak wam polecam. Jak chcecie sobie pospać przy tym, to nie ma problemu, się nie pogniewam. Bylebyście dali łapkę w górę i napisali komentarz. To tak tuż przed snem. Comedy Gold, co ja wam powiem. Złote trofeum żeśmy odblokowali. Koci ketchup. Uderzyliśmy ten koci ketchup 500 razy. I to chyba koniec. Nie wiem, czego chcesz. I to chyba koniec. Nie wiem, czego chcesz. To był ostatni punkt w tej linii. Zobaczmy sobie te inne achievementy, które żeśmy odblokowali. Randomowe fakty odblokowaliśmy. Więc zerknijmy sobie na nie. Powiem ci coś ważnego o życiu. Odblokowaliśmy jakby nową, nową historię. Randomowy fakt 200. Każdego roku około 98% atomów w twoim ciele jest zastąpionych. Fajne. Dobra, tutaj też rozpoczynamy historię. To przy okazji. Randomowy fakt 350. Kola dietetyczna, czyli jakby zero, została wynaleziona dopiero w 1982. Randomowy fakt 500. Stressed is desserts spelled backwards, czyli stressed to desserts od tyłu. Fajne. A Mars od tyłu to wiadomo. W starożytnym Rzymie było uważane za oznakę przywództwa, to znaczy takiego wrodzonego przywództwa, urodzić się z krzywym nosem. To ja bym był naprawdę przywódcą. Ja zostałbym cesarzem Rzymu. Ja mam tak krzywy nos.
Lemons float, but limes sink, czyli cytryny unoszą się na wodzie, a limonki, tak? To są limonki, limes, się topią. Randomowy fakt 1500. Każdy człowiek spędził około pół godziny jako pojedyncza komórka. Okej. I to koniec. Koniec randomowych faktów. Mam nadzieję, że Banan zapisał mi tę grę. Następną historię poznacie w kolejnym odcinku. Bo ja już trochę mam dosyć, nie wiem jak wy, no błagam, ile można klikać w majonez. Do następnego razu. Widzimy się w drugim odcinku. Pa, pa.